Hej, witajcie, ja jestem BadDad, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. E, dokładnie dzisiaj pogadamy o tym, em, czym są tak właściwie punkty na Steamie, czym są poziomy i co dokładnie musicie wiedzieć, żeby zacząć ogarniać sobie e, swój ładny profil na Steamie. Ok, zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli od poziomu Steam. E, Poziom na Steamie tak właściwie głównie pokazuje ilość odznak, jaką posiadacie, bo tak właściwie to jest główny sposób na zdobywanie poziomów. Do czego służą tak właściwie poziomy na Steamie? E, Po pierwsze, troszeczkę to pokazuje, jak bardzo jesteście zaangażowani na samej platformie. E, To jest taka najmniejsza rzecz. Druga rzecz natomiast e, pozwala Wam na zwiększanie ilości Waszych znajomych. E, czyli im wyższy poziom Steam posiadacie, tym więcej znajomych jesteście w stanie posiadać na e, Steamie e, do zapraszania. Druga ważna rzecz. Za poziomy e, Steam otrzymujecie tak zwane gabloty. Czyli wszystkie te elementy, które widzicie tutaj, czyli właśnie te osiągnięcia, te grafiki, które ja posiadam na swoim poziomie, to są gabloty. Są to różne gabloty, niektóre, tak jak tutaj, to jest gablota tekstu, tutaj mamy gablotę odznak i z tego co pamiętam, zazwyczaj jest tak, że co dziesięć poziomów, które otrzymujecie, to jest jedna dodatkowa gablota. Gabloty jesteście w stanie sobie ustawiać w ustawieniu waszego profilu, w menadżer gabloty i tutaj jesteście w stanie wybrać jakąkolwiek z tych gablot. Jedyne, co was ogranicza, to tak jak i mówiłem, co dziesięć poziomów otrzymujecie dodatkową gablotę. Czyli to jest tak, powiedzmy chcecie mieć cztery gabloty, no to musicie osiągnąć czwardziesty poziom na Steamie. W jaki sposób można osiągać e, poziomy na Steamie? Od, otrzymując odznaki. Odznaki otrzymujecie tak właściwie w dwa sposoby. E, pierwszy to jest z eventów, które się pojawiają. Przykładowo, w tej chwili jest zimowa wyprzedaż i jest, jeżeli będziecie robić swoją kolejkę, to możecie zdobywać przedmioty, między innymi karty. I z tych kart jesteście w stanie sobie ułożyć właśnie odznakę, tak jak tutaj widzicie. Są dziesięć kart do, do zdobycia. I z tych dziesięciu kart jesteście w stanie sobie ułożyć odznakę, która daje wam punkty doświadczenia. Tutaj w górnej części jesteście w stanie zauważyć, ile punktów doświadczenia potrzebujecie do następnego poziomu. W moim przypadku to jest osiemset dwadzieścia jeden, czyli muszę mniej więcej osiem odznak zdobyć. Troszkę więcej niż osiem.
Jak się takie karty zdobywa? Najprościej takie karty zdobywacie, jak sobie gracie w jakąś grę. Jak zakupiliście sobie grę na Steamie i ta gra ma podpięte karty, to grając w nią otrzymujecie jedną losową kartę. Jak widzicie, tutaj w tym miejscu przy odznace jesteście w stanie sprawdzić, ile jeszcze losowych kart otrzymacie. W tej chwili, jak widzicie, wszystkie te, które ja mam tutaj, mam napisane, że nie otrzymasz więcej losowych kart. I to jest tak, zazwyczaj z takiej jednej odznaki jesteście w stanie zdobyć połowę kart. Czyli przykładowo tutaj mam na przykład siedem kart do, do całej odznaki, ja byłem w stanie zdobyć tylko cztery. I tak samo jakby wreszcie, tutaj na przykład było pięć kart do zdobycia, ja zdobyłem tylko trzy. Jak zapytacie, ok, w jaki sposób zdobyć resztę kart? No i tutaj wchodzi właśnie ekonomia. Po pierwsze, możecie sprawdzić, czy dane karty posiada ktoś z waszych znajomych. Znajdźmy jakąś taką... E, Batmanie powinno być. O, tutaj możecie zauważyć, jaką kartę posiadają moi znajomi. I z tymi znajomymi ja mogę się powymienić. Mogę mu dać kartę z innej gry, on mi wtedy da tą kartę. Inny sposób to możemy przeszukać rynek, żeby znaleźć tą kartę i zobaczyć jej cenę. I te brakujące karty, których nam brakuje, możemy sobie wykupić i uzupełnić wtedy cały, całą kolekcję do wytworzenia odznaki. Ok, czyli po zebraniu całej kolekcji kart możemy od, y, utworzyć odznakę. Ta odznaka nam daje, po pierwsze, pojawi się jakaś zniżka na jakąś losową grę dla Was. E, dodatkowo właśnie otrzymacie punkty doświadczenia i jeżeli wbijecie te dziesięć poziomów, to otrzymacie gablotę. Czyli wszystko jest bardzo proste. Gramy w gry, dokupujemy lub wymieniamy się kartami i zbieramy doświadczenie. I zwracajcie tak właściwie na to uwagę, ponieważ niektóre gry mogą mieć na przykład dwanaście, tutaj mam piętnaście kart do zdobycia, tak? I zakup na przykład takich siedmiu dodatkowych kart może już kosztować mnie około pięć do dziesięciu złotych na jedną odznakę. Dlatego warto posprawdzać, które z tych odznak na przykład posiadają małą ilość kart. Ok. Druga rzecz, którą musicie wiedzieć, to jest sklep punktów. Jak przejdziemy sobie w sklep i przejdziemy do sklepu punktów, przechodzimy do takiej oddzielnej zakładki, na której można kupić tak właściwie przedmioty, żeby jakoś urozmaicić nasz profil. Są tutaj awatary na przykład, są tutaj tła profilu, są na przykład dodatkowe gabloty i tak dalej, i tak dalej, jakieś naklejki do czatów, emotikony i tak dalej. Natomiast pytanie, ok, Czy my płacimy w tym sklepie punktów? Płacimy dokładnie punktami, które otrzymujemy na Steam. Te punkty otrzymujemy za każdym razem, kiedy kupujemy jakąś grę. Ileś tam punktów przekłada się na, yy, na ileś złotych yy, i wtedy na przykład kupujemy grę za trzydzieści złotych i automatycznie za tą transakcję otrzymujemy ileś punktów na nasze konto. Czyli im więcej gier kupujemy, tym więcej e, punktów posiadamy. Tutaj po lewej posiadacie tak właściwie całość, możecie właśnie posiadać rzeczy do profilu, do czatu. Jeżeli na przykład posiadacie Steam Decka, to również posiadacie tutaj jakieś kustomizacje do Steam Decka. Co mnie na przykład najbardziej ciekawi, to na przykład gabloty. Po pierwsze, jeżeli na przykład nie chce wam się wbijać tych, powiedzmy, macie czterdziesty poziom, tak, i potrzebujecie jeszcze jedną gablotę, ale nie chce wam się wbijać dodatkowych dziesięć poziomów, za punkty możecie wykupić jakąś tutaj dodatkową gablotę. Po pierwsze, możecie wykupić powiększenie gabloty, tak jak tutaj widzieliście, czyli przykładowo jak mamy kolekcjoner gier, to tam będzie wyświetlanych więcej niż jedna gra. Albo w przypadku odznak możemy więcej odznak pokazać. Druga rzecz, można kupić właśnie dodatkową gablotę. Czyli wydajecie tutaj punkty i otrzymujecie dodatkową gablotę. Ja na przykład wykupiłem sobie dodatkową gablotę prac graficznych. Ok, tylko bardzo jedna ważna rzecz. Jeżeli przykładowo posiadacie, nie wiem, siódmy poziom na Steamie, tak? Czyli nie macie jeszcze dziesiątego przy pierwszym, yy, yy, czyli nie otrzymaliście jeszcze pierwszej gabloty, to to, że wy wykupicie tutaj jakąś dodatkową gablotę, nie oznacza, że ona pojawi się u was na profilu. Żeby te gabloty się pojawi, pojawiły, musicie zdobyć ten dziesiąty poziom, czyli ten, ten pierwszy próg, przy którym sobie e, otworzycie e, możliwość dodawania gablot. Okay. Czyli pamiętajmy pierwszą ważną rzecz. Zdobywamy najpierw dziesiąty poziom, żeby móc sobie dodawać gabloty i potem możemy zakupić tutaj sobie gabloty. Natomiast jeżeli na przykład gabloty Was nie interesują, to Was na pewno mogą zainteresować albo tła, albo awatary. Ważna rzecz, ponieważ na Steamie wiadomo, w przypadku na przykład awatarów można dodawać swój własny awatar. Natomiast w sklepie punktów wy możecie kupić jakąś ramkę, która będzie wyświetlana dookoła waszego awataru, albo możecie kupić animowany awatar. Profile gier. Profile gier to jest tak właściwie zbiór, zbiór różnych rzeczy, które otrzymujecie na profilu. Kosztują one więcej, ale dają wam na przykład cały wygląd. Czyli po pierwsze posiadacie jakby awatar w klimacie tej gry, posiadacie tło animowane, ramkę jakąś dodatkową, no i również posiadacie tło mini profilu. Ok.
I ja myślę, że w tej chwili to jest wszystko. To jest bardzo fajny dodatek. Pamiętajcie, że tak właściwie sklep punktów to jest dodatek do tego, co i tak robicie na Steamie, tak? Bo na przykład te tła jesteście w stanie, zwykłe tła jesteście w stanie również zdobywać z oznak, czyli jak robicie odznakę, to również pojawi się tło. Natomiast jak chcecie posiadać konkretnie animowane tło, no to musicie już takie kupić w sklepie punktów. No. I to by tak właściwie było na tyle w tym odcinku. Jeżeli posiadacie oczywiście jakieś dodatkowe pytania co do profilu, to możecie zostawić je w komentarzu. A ja Wam dziękuję i widzimy się w następnym.